Dzień dobry, witam Państwa ponownie na drugiej odsłonie naszych warsztatów z rysowania, malowania. Na naszym poprzednim spotkaniu mówiliśmy o pasteli i o jej rodzajach, o materiałach potrzebnych do pracy pastelami, więc może dzisiaj skupimy się tylko i wyłącznie na rysowaniu motywu. Dzisiejszym tematem będą kwiaty, które w naszym miesiącu maju, bo mamy maj, jest ich ogromna ilość i ogromny wysyp. Kwiaty należą do dość trudnych motywów do malowania, poprzez to, że tak jak już wspominałam przy akwareli, malując bzy, że jest w nich dość dużo elementów abstrakcyjnych. Dotyczy to między innymi, tak jak wspomniałam właśnie przy akwareli, malując akwarelę, dotyczy to łąki. Natomiast przy pojedynczych elementach kwiatowych tutaj nie ma jakichś specjalnych, dużych trudności, chociaż jeśli chodzi o takie dość mocno ukwiecone gałązki na przykład, no to tutaj mamy problem z dopracowaniem jakby tych szczegółów i elementów. Spróbujemy właśnie troszkę trudniejszy motyw dzisiaj namalować, jeśli chodzi o motyw kwiatowy. Jest to pigwowiec, który ma wspaniałe owoce i zachęcam nie tylko do namalowania pigwowca, ale też zrobienia z niego wspaniałego soku na zimę. Dojrzewają z tych pięknych kwiatów, dojrzewają jabłuszka, które można potem przerobić na bardzo dobry soczek. Ale my skupimy się na kwiatach. I może też taka uwaga, bo różne osoby o różnej poglądach też oglądają nasze malarskie spotkania. Chciałam tylko podkreślić, że pigwowca też się podcina, więc tutaj nie ma żadnej straty, że gałązki są ucięte i leżą tutaj, a później mogły być z niego jakiś dobry soczek, tylko że też go trzeba podcinać, żeby ładniej rósł. No, ale to nie zajęcia ogrodnicze, tylko malarskie. W związku z tym skupimy się na tym, co będziemy dzisiaj robić. Ułożyłam na stole kompozycję, którą później Państwu wyświetlimy. Będziecie mogli zerknąć, jak ona jest tutaj ułożona. Nie będą to w wazonie, w jakimś pojemniczku, tylko będą taką lekką kompozycją zewnętrzną, tak ją nazwiemy, czyli gdzieś będzie w jakiejś przestrzeni przyrody. Tak ją umiejscowimy, oczywiście troszeczkę w wyobraźni.
I jeszcze właśnie a propos wyobraźni. Taka moja podpowiedź, jeśli chodzi o malowanie kwiatów, to zachęcałabym jednak do malowania, w ogóle malowania natury, elementów, które macie Państwo przed oczami, dlatego że to pomaga później pewne rzeczy sobie wyobrazić i malować już troszeczkę z wyobraźni, ale na początek, jak ktoś chce się nauczyć malować, rysować, malować, dobrze jest, żeby miał przed sobą, przed oczami motyw, który maluje. Dlatego my dzisiaj, tak jak ostatnim razem malowaliśmy z fotografii, dzisiaj malujemy z natury, mamy poukładany motyw i będziemy go za chwileczkę nad nim pracować.
Może kilka jeszcze takich dopowiedzeń do tego motywu, żeby tak jakby zobrazować wszystkie etapy, to chciałam powiedzieć, że zaczynaliśmy od najciemniejszych tonów liści, dodając potem cały czas światełka jasnymi tonami, coraz bardziej rozświetlaliśmy i też w kierunku nadanego światła przez tło. Tak samo zaczynaliśmy malować te kwiaty pigwowca od najciemniejszych tych elemencików, potem je cały czas jakby rozświetlaliśmy, ale też w tym samym kierunku, gdzie były liście rozświetlane, czyli żeby to była taka zgodność z światłem, jest tam gdzieś jakby zadany zewnętrznie. Tło, jeśli chcemy uzyskać taką dużą przestrzeń i dużo powietrza w motywie, dobrze jest go w jakiś tam sposób, żeby chociaż w jakiejś części był wypełniony niebieskościami, bo kolor niebieski daje wrażenie dużej przestrzeni. Oczywiście też ważne są te ciemne części gałązek. Nie wiem, czy one są tutaj widoczne, są widoczne na ekranie. Te ciemne części, prawda, które stabilizują jakby i osadzają całą kompozycję. To już nie bać się używać tutaj dość mocnego, ciemnego koloru, a nawet można się pokusić na przykład o czarny kolor, który gdzieś tutaj jakby zamykając, oczywiście też pamiętając o tym, że Czarny kolor jest trudnym i może brudzić nam kompozycję, więc też należy pamiętać, w którym momencie się tam gdzieś z niego wycofać, prawda? I nie we wszystkich miejscach go dodawać. Zamknięcie tej kompozycji oczywiście może być takie lekkie, bardzo. Myślę, że sama gałązka, która jest gałązką taką delikatną i taką pełną zwiewności, to i też cała kompozycja powinna też zachować taki charakter takiej lekkości. Takie krótkie demo właśnie gałązki pigwowca.